Cześć Wam! Jesteśmy dzisiaj w miejscu zapomnianym przez Boga, a raczej należałoby powiedzieć bardziej zapomnianym przez ludzi. Przed nami rozpościera się resztka muru cmentarnego w bardzo ciekawej miejscowości. Jest to stary cmentarz rodowy. W zupełnym zapomnieniu. Jest niemalże tak zagęszczony chaszczami, jak dżungla w Mato Grosso. Będziemy starali dostać się do kaplicy grobowej. Trzeba było się przedostać przez te chaszczowisko tutaj. Nie wiem, bo tutaj słońce mocno operuje. I tutaj mamy kaplicę grobową. Tutaj teren wygląda już troszkę lepiej, ale tych samosiejek jest masa i z tego, co zdążyłem zauważyć, nie ma tutaj, nie zachowały się groby. Prawdopodobnie jest to cmentarz rodowy, jednego rodu. Cmentarz należał do rodziny von der Roque Wolmestein. Wiele osób mi zarzuca, że nie potrafię dokładnie wymawiać z niemieckiego. Tak, nie potrafię, bo nie znam języka niemieckiego. Znajdziecie sobie to na tłumaczu Google, sobie to przetłumaczycie. Wracając do sedna sprawy, no zbliżamy się do kaplicy grobowej. Tutaj teren wygląda zgoła odmiennie, natomiast tutaj jest dosłownie dramat. Kaplica jest częściowo zabezpieczona. Jest położona nowa dachówka. Zabezpieczone są też okna przez bardzo długi okres czasu. Do kaplicy można było swobodnie wejść. Ja nie podam Wam lokalizacji tego miejsca, z tego względu, że wewnątrz znajdują się sarkofagi, trumny członków owej rodziny. Ja Wam ufam jako widzom, natomiast no nie wykluczam oczywiście faktu, że na mój kanał trafi ktoś, kto po prostu splądruje te trumny, sprofanuje. Dlatego, jak to mówią, wolę dmuchać na zimne, ale uda nam się to jednak zobaczyć z wewnątrz. Mam pewien pomysł.
Byłem w samochodzie, musiałem się wrócić. Na starym kijku od selfie stick przykleiłem latarkę elfa. Tu umieszczę kamerkę i w taki sposób włożę tam, zrobimy coś na zasadzie wziernika. Ja tego nie zobaczę, natomiast wy, widzowie, to zobaczycie, co jest wewnątrz. Zobaczcie, z czym to się trzeba zmagać. Jestem po drugiej stronie tej kaplicy, żeby pokazać wam wnętrze tej kaplicy z okna, które znajdowało się naprzeciwko.
Przód kaplicy wygląda w ten sposób. Typowy taki neogotyk. <clears throat> Pozwoliłem sobie nagrywać tą kamerą, która nie nagrywa w jakości HD, natomiast daje zoom, co będzie miało tu za chwilę dosyć istotne znaczenie. To jest herb rodowy. Ciekawe. Mi on przypomina śmigła samolotu lub okrętu. Okrętowe, śruby. Natomiast wiemy, że zmarli ci ludzie, ta kaplica pochodzi z XIX wieku. Prawdopodobnie należy przyjąć, że była to rodzina hrabiowska, tak jak wam wcześniej powiedziałem. Natomiast skąd symbol tych śrub? Czy też przyjmijmy inaczej. No bo przecież to nie mogło być tak, że miały te rodziny jakieś tradycje lotnicze, no bo bracia Wright, z tego co pamiętam, to na początku XX wieku dopiero samolot wynaleźli, więc ciężko mi jest stwierdzić. Tutaj mamy sentencję jakąś, która już została wypalona przez słońce przez te 200 lat. Nie wiem, czy to cokolwiek będzie widać. Krzyż zabezpieczona, na szczęście zabezpieczone wejście, jest kłódka. Tak jak mówiłem, jeszcze do niedawna można było tutaj bezkarnie wchodzić. Oczywiście mało tu osób wchodziło, bo mało osób wie o tej miejscowości i o tej kaplicy i o tym cmentarzu rodowym. Ja nie wiem, czy on ma ostrość, bo mi się wydaje, że on nie ma ostrości. No mniejsza o większość. Dosyć chaotyczna dzisiaj ta wycieczka nasza po starych cmentarzach, po starym cmentarzu. W związku z tym, że tu nie mam możliwości chodzenia bezkarnego. Tu wszędzie jest masa chaszczy i to takich chaszczy, które po prostu mają kolce. Tu nie można sobie tak normalnie chodzić. Tu nie można sobie tak normalnie chodzić, bo kolce uniemożliwiają, całe portki można podrzeć. Tak stojąc tutaj, bo tak obejrzałem ten filmik, który teraz tam nagrałem ze środka, no i jak już zapewne widzieliście, stoją jednak te trumny i tak sobie myślę, że to byli jednak szczęściarze. Byli pochowani na powierzchni. Dlaczego to mówię? No bo o śmierci, o procesie umierania, w końcu o procesie rozkładu mało się mówi. Mówi się tylko na akademiach medycznych.
Natomiast śmierć, cały proces z nią związany jest przemilczany. U nas w społeczeństwie jest kult ciała. U nas w społeczeństwie jest kult życia. Nie ma osób starych, nie ma osób chorych, nie ma inwalidów. Są ludzie tylko piękni z Instagrama. Tak postrzega młodzież dzisiaj życie. My też tak postrzegaliśmy. Ja, mając 45 lat, podobnie myślałem, mając lat tam 10-12. Natomiast w tym odróżnieniu od dzisiejszego pokolenia, gdzieś bardziej obcowaliśmy z tą śmiercią, czy ze śmiercią babci, dziadka. Te więzy między wnuczkiem a babcią były kiedyś bardziej, bardziej zażyłe. No, do czego zmierzam? Otóż patrząc na te mogiły, patrząc na te trumny, rodzi się we mnie taki pierwotny lęk. Lęk przed byciem zagrzebanym żywcem. To jest taki nawet pewien czynnik chorobowy, psychiczny. Nazywa się tafefobia, który właśnie polega na tym, że ludzie żywi boją się bardzo tego, że będą za życia pochowani. Z takich znanych ludzi, którzy cierpieli na tafofobię, mogę przytoczyć George Washington, Christian Andersen, Schopenhauer, no, czy chociażby nasz wielki Fryderyk Chopin, nasz kompozytor, który to zaznaczył w testamencie, żeby rodzina dopilnowała, czy on aby na pewno umarł. Na czym to polegało? No. I tu odnoszę się też do innego przykładu. Otóż w myśl tego nagrano pewną dobrą koncepcję. Otóż ogrodnik z Poznania, Polak, wymyślił coś na zasadzie i nazwał to trumna ratunkowa. Trumna ratunkowa nie różniła się niczym innym od zwykłej trumny, oprócz tego, że na wysokości piersi była rura, która wychodziła na powierzchnię. Wewnątrz tej rury był taki czerwony pióropusz, który na sprężynce był zaczepiony koło rąk nieboszczyka. I w przypadku, gdyby jednak doszło do źle zdiagnozowanej pozornej śmierci, wtedy taki delikwent miał czas i możliwości, żeby odbezpieczyć tutaj na pozycji piersi taki dzyndzelek i pióropusz wystrzeliwał i wcześniej czy później w ciągu godziny maksymalnie grabarz czy ktoś z będących na cmentarzu mógł taką taki pompon zobaczyć. Też w Poznaniu był taki hrabia, nazwisko gdzieś mi wyleciało. Będziecie mieli tutaj pod filmem na dole, który również bardzo się obawiał śmierci i stworzył taki dom, przedsionek śmierci on się nazywał, krótko mówiąc. Na czym to polegało? Ludzie, którzy wchodzili w stan śmierci klinicznej, którzy umierali też bardzo często. Pamiętajmy, że śmierć kliniczna, śmierć pozorna bardzo często była interpretowana jako rzeczywista śmierć. Tak bywało. Medycyna była zawodna, zresztą jest tak do tej pory. I owy hrabia zbudował dom, dom pogrzebowy, w którym nieboszczycy leżeli sobie na takich katafalkach i do palcy u rąk i do nóg mieli pozakładane takie naparstki. Od wszystkich tych naparstków biegły nici do stróżówki znajdującej się na zewnątrz tego domu pogrzebowego. I na końcu tych nici u gościa, który tam nadzorował, portier, czy jakbyśmy go na nie nazwali, był dzwoneczek. I w przypadku, gdy osoba była pozornie zmarła i się obudziła, to czy ruszyła palcem u nogi, czy palcem u ręki, dzwonił dzwoneczek. To było bardzo pomyślane, potem to zaprzestano robić, natomiast coś takiego miało miejsce. To tyle z ciekawych rzeczy. Chciałem jeszcze nadmienić, że miejsce, w którym jesteśmy, tak jak mówiłem, nie powiem, gdzie jesteśmy, dlatego że znajdują się tutaj osoby zmarłe, znajdują się tutaj trumny, dlatego lokalizacja tego miejsca zostanie moją słodką tajemnicą. Z racji tego, tak jak już wcześniej powiedziałem, mogą znaleźć się osoby, które najzwyczajniej w świecie mogą się włamać do tej kaplicy cmentarnej i narobić szkód, sprofanować zwłoki, a tego byśmy nie chcieli. Tędy biegło główne wejście do owej kaplicy. Niestety nie pokażę wam mogił, które potencjalnie tu są. Cmentarz jest takiego typu tarasowego. Schodzimy na dół i za jakieś 50 metrów mamy drogę. Tam mamy wejście. Tędy natomiast nie ma szansy wejść. Są tutaj same chaszcze, same kolczaste chaszcze, więc no nie ma fizycznie możliwości tu wejść. Tutaj należałoby, żeby weszła ekipa nie wiem, z siekierami, z jakimiś dobrymi nożami, maczetami i zrobiła z tym porządek. Więc wiele wam nie pokażę.
Tu mamy schody. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo jeszcze na złość słońce musi świecić centralnie w obiektyw. Nie może być inaczej. Natomiast bardzo mnie cieszy, że do tej kaplicy się jeszcze nikt nie włamał. I cieszę się również, że mój film się do tego nie przyczyni. I coraz bardziej właśnie rozmyślam nad tym, żeby nie ujawniać niektórych miejsc. Nie wiem, czy będzie to widać. Tutaj jest mur cmentarny, który biegnie dookoła cmentarza. Sama kaplica natomiast, jak widzicie, ceglana, otynkowana, duże, spore ubytki, natomiast jest dach, który jeszcze spełnia swoją funkcję, dach, który nie przecieka i trumny znajdujące się wewnątrz nie ulegają dalszej degradacji. To mnie bardzo cieszy. Zastanawiam się, czy te drzwi są drewniane, czy mogą być z XIX wieku. Nie wiem, nie sądzę. Pięknie kute zawiasy. Ślicznie to wygląda. Klamka. Piękna. Tak wygląda tył kaplicy. Jedno okno jest zamurowane, drugie jest otwarte. Oczywiście też należałoby go zabezpieczyć, bo zacinający deszcz również będzie na te trumny kapał. Zastanawiam się, czy jest tu podpiwniczenie. Tak wygląda ten cmentarz. Nie ma tu w ogóle kompletnie mogił. Nie wiem, czy wy to widzicie. Jest tam mur cmentarny, pełno samosiejek. I to jest to miejsce, gdzie tu jeszcze można swobodnie chodzić. Natomiast tu przed kaplicą, za tym murkiem, to już jest totalna dżungla Mato Grosso, więc niewiele wam tu pokażę. Od mojej miejscowości do tego miejsca jest 80 ponad kilometrów. Tyle mogę wam zdradzić. Nic więcej. No cóż, brzuski, brzozy zawsze mi się kojarzą. Może dlatego, że człowiek za dziecka oglądał filmy wojenne polskie, to kojarzą mi się z grobami, z krzyżami partyzantów. Miejsce, które powinno być odrestaurowane, które czeka na odrestaurowanie, a które być może się nie doczeka, bo jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Zapytacie się, a dlaczego grzałeś tutaj, żeby co, żeby pokazać nam te trumienki? Tak. Bo ja nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jak te trumny wyglądają biegunowo inaczej od tych trumien współczesnych. Jaka jest tam misteria wykonania. No cóż, nazwalibyśmy to Ferrari wśród trumien. Oczywiście to byli ludzie zamożni, którzy mieli sporo pieniędzy, więc mogli sobie na to pozwolić. Ale też i trendy, które teraz są w funeraliach, że tak powiem, w całym przemyśle pogrzebowym są takie, a nie inne, gdzie wszystko to dąży do takiego uproszczenia, do takiego minimalizmu. Zresztą ten minimalizm widzimy również chociażby w wyposażeniach wnętrz. Przecież te meble z Ikei wyglądają jak meble, które ma Dr. G u siebie w prosektorium. A propos prosektorium, jak zapewne wiecie, pracowałem w zakładzie pogrzebowym. Zapewne wiecie, że <clears throat> miałem do czynienia z osobami zmarłymi i powiem wam jedną rzecz. Od momentu, kiedy zacząłem pracować w zakładzie pogrzebowym, przestałem bać się ludzi zmarłych. Jak to mówią, po śmierci dupa nie wierci. I taka jest prawda. Bójmy się żywych, nie zmarłych. Ja miałem do czynienia z osobami, które przywoziłem z reguły ze szpitali, z domów, ale bardzo często właśnie ze szpitali. I będąc tam stałym gościem, bo jeździłem po ciała, bywało tak, że znałem tego człowieka, który zmarł, a który ze mną dzień wcześniej <laughs> rozmawiał, mawiał: o Andrzejku, to mój kolega był, leżał obok. To był mój kolega. Puść mnie, kurde, co tu gałęzie jakieś. To był mój kolega. A jeszcze żeśmy razem obiad jedli i patrzcie, już go nie ma. Taki stary górnik, pamiętam jak dziś. Zabrałem tego gościa. Na drugi dzień telefon, jadę po ciało. Okazuje się, że to jest ten dziadziuś, który tak do mnie mówił, że to jego kolega, że dopiero co obiad zjadł. I tak wtedy całkowicie puściło mnie, że jednak osoby zmarłe to są tacy sami ludzie, jak byli za życia, bo gdzieś teraz w popkulturze, w filmach mamy, że to zaraz nasza babcia zamieni się w krwiożercze zombie i zeżre nam pół policzka, zagryzając naszym ciemiączkiem. Ale tak nie jest.
No cóż, krótki odcinek, ale miejsce niezwykłe. Jest to następne miejsce do kolekcji w poznawaniu starych nekropolii. Trzymajcie się serdecznie. Cześć.